Słuchajcie, jeśli wy to oglądacie, to znaczy, że mnie już nie ma na tym świecie. Ale ja mam pewną teorię. Tak samo jak kręgi modowe zataczają koło, tak samo my zatoczyliśmy koło. Witam w dwa tysiące siódmym.
Przyjaciele i bracia, dość mam tych głuchych telefonów. Wróciliśmy na ten świat nie po to, by kłaść gruz, czy zajmować się czymś innym, lecz by zdobyć całą planetę. I dzisiaj my, Krzyżacy, pod wodzą Ulryka von Jungingena, wylądujemy na tej nędznej planecie i obrócimy ją w pył. Ulrych, Ulrych, Ulrych!
Świetna przemowa, panie kapitanie. Wielki mistrzu. Jestem wielkim mistrzem.
Pogoda nie zmieni się, dalej będą padały kamienie i gruz. Teraz zapraszam na serwis informacyjny Myszka Miki T V. Drzwi. Dzisiaj we wsi Jasno wybuchł pożar i spalili się dwie świnie i połowa burakoł. Poszukiwana jest również maciora, przewidywana nagroda to dwieście tysięcy starych złotych. Dzisiaj w Skierniewicach kury dziobały owiec, przyjechał P K S i zostały tylko nogi i pióra.
Ja pierdolę, co się w tej wsi dzieje?
Cholera, mam nadzieję, że to nie jest znowu ten upośledzony policjant.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie władzo.
Czy pan też dostał ten dziwny list? Hmm, to dziwne.
Przepraszam, czy ma pan jakiś nakaz?
To dziwne.
Proszę opuścić ten lokal. Dziwny list. Cholera, tynk mi ze ściany leci.
Co się stało z naszą ścianą?
Nie wiem.
A tak w ogóle ten dziwny policjant gadał coś o tamtym liście dziwacznym.
Jeszcze jak?
Nudno tutaj. Wyruszmy na przygodę.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.